Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, chcieliśmy przedstawić naszą ocenę, ocenę Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości, tego, co dzieje się na granicach Rzeczypospolitej Polskiej, co należy nazwać kryzysem migracyjnym. Ten kryzys oczywiście rozpoczął się wtedy, kiedy rządziło Prawo i Sprawiedliwość, od ataku hybrydowego ze terytorium Białorusi na nasz kraj. Przypomnę, że wtedy zapewniliśmy bezpieczeństwo na granicy. Powstała najpierw zapora tymczasowa zbudowana przez Wojsko Polskie, potem zapora stała. Zareagowaliśmy tak, jak należy. Ci, którzy dziś Polską rządzą, wówczas urządzali wycieczki na granicę, atakując polskich strażników granicznych, atakując żołnierzy. Obecny premier Donald Tusk mówił, że ci, którzy przechodzą przez granicę, to biedni ludzie, którzy szukają swego miejsca na ziemi. Dziś mamy do czynienia z kryzysem na granicy zachodniej. Ten kryzys wynika z tego, że rząd Donalda Tuska nie zareagował jak należy, że rząd Donalda Tuska najpierw bagatelizował sprawę, później twierdził, że w zasadzie nic się nie dzieje. Dopiero pod presją opinii publicznej, pod presją Ruchu Obrony Granic, pod presją naszą, parlamentarzystów Prawa i Sprawiedliwości, którzy w ubiegłym tygodniu byliśmy na granicy z Niemcami, kontrolowaliśmy placówki Straży Granicznej, rozmawialiśmy z mieszkańcami terenów nadgranicznych, rozmawialiśmy z ludźmi, którzy są aktywni w ruchu obrony granic. Pod naszą presją przywrócono kontrolę na granicy z Niemcami. Ale jest to za późno i za mało. Dlaczego za późno? Dlatego, że mamy do czynienia z kryzysem migracyjnym na granicy zachodniej już od wielu miesięcy. A za mało, dlatego że Straż Graniczna w obecnej sytuacji jest zaniedbaną służbą. Straż Graniczna ma bardzo wiele wakatów. Straż Graniczna nie jest w stanie zapewnić bezpieczeństwa na granicy. No i Straż Graniczna nie ma rozkazu, który by był jasny i precyzyjny, że Polska Straż Graniczna ma nie przyjmować migrantów podrzucanych przez Niemców. Donald Tusk najpierw twierdził, że nie ma problemu. Okazuje się, że prasa niemiecka mówi o tym, że chociażby od początku maja już ponad 1000 osób podrzucono do Polski, a więc musimy się opierać na wiadomościach, które są podawane przez stronę niemiecką. I kiedy Ruch Obrony Granic, kiedy parlamentarzyści z Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości pokazali dokumenty, W postaci filmów, w postaci nagrań. No to słyszymy teraz, że rząd wprowadził zasadę zabronienia dokumentowania tych zdarzeń poprzez zaliczenie przejść granicznych do infrastruktury krytycznej. To trzeba ocenić jednoznacznie. Mamy do czynienia z rządem, który próbuje wprowadzić cenzurę. Mamy do czynienia z rządem, który nie walczy z nielegalną migracją, tylko walczy z polskimi patriotami, którzy pokazują kryzys, jaki ma miejsce na naszej zachodniej granicy. Temu się stanowczo sprzeciwiamy. W związku z tym został złożony projekt ustawy dotyczącej upoważnienia Rady Ministrów do wydania rozporządzenia o czasowym zakazie wjazdu na terytorium Polski obywateli określonych państw. Jakie to państwa? To państwa te, które reprezentują ci tak zwani inżynierowie podrzucani przez stronę niemiecką do Polski. Że można się zachować inaczej, pokazują przykłady postawy czy to Danii, czy to Luksemburga, nawet niewielkiego państwa Luksemburg, który po prostu nie przyjmuje podrzucanych przez stronę niemiecką migrantów. Domagamy się takich samych działań, zwracając uwagę na to, że jeżeli nie będzie stanowczych przeciwdziałań, to kryzys będzie się nawarstwiał, będzie dochodziło do tych tragedii, z jakimi mieliśmy do czynienia chociażby w Toruniu. Więcej na ten temat powie pani prezes Anna Krupka. Konieczna jest też stanowcza reakcja, jeżeli chodzi o przedsiębiorców, o tym powie premier Morawiecki, o wsparcie dla przedsiębiorców, a więc konieczne jest działanie. Działanie z pozycji rządu. Nie mamy złudzeń co do rządu Donalda Tuska, ale wiemy doskonale, że presja ma sens. W związku z tym też zbieramy podpisy pod obywatelskim referendum w sprawie unieważnienia paktu migracyjnego. Bo to, co dzieje się dziś na zachodniej granicy, to dopiero wstęp do tego, czego będziemy doświadczać, nie daj Boże, jeżeli pakt migracyjny wejdzie w życie, a to rząd Donalda Tuska zgodził się na pakt migracyjny. Dziękuję. Pani prezes.
W piątek 27 czerwca w Toruniu zmarła 24-letnia Klaudia. Była doktorantką anglistyki na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika w Toruniu. Miała marzenia, plany, przyszłość przed sobą, które zostały przekreślone w jednej chwili. Została brutalnie zamordowana, wcześniej zgwałcona przez migranta, który przebywał w Polsce nielegalnie. Brutalnie, okrutnie, makabrycznie, bo wcześniej ów migrant wydłubał jej śrubokrętem oczy.
To jest porażające i przerażające. Do tego prowadzi ten chaos i bezradność rządu Donalda Tuska w kontekście migrantów. Ów migrant przekroczył polską granicę, korzystając z wtedy jeszcze ważnej wizy turystycznej. Było wiadomo, że ta wiza obowiązuje tylko 90 dni. Gdzie były służby? Dlaczego ten człowiek nie był kontrolowany? Dlaczego nie był przez odpowiednie służby sprawdzany, czy nadal przebywa na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, pomimo że w międzyczasie ta wiza wygasła? W ostatnim czasie kontaktuje się ze mną bardzo wiele Polek, kobiet, które są zaniepokojone o bezpieczeństwo swoje, ale także swoich bliskich, swoich córek, swoich matek, swoich przyjaciółek, innych polskich kobiet. Zadają pytania, dlaczego do tego fatalnego, makabrycznego zdarzenia w Toruniu doszło? Gdzie było polskie państwo? Gdzie były polskie służby? Dlaczego polskie państwo nie działa i abdykowało? W przekonaniu kobiet, które kontaktowały się ze mną, polityczną odpowiedzialność za to brutalne morderstwo Klaudii ponosi Tomasz Siemoniak. Ja także uważam, taka jest moja opinia, takie jest moje zdanie. W moim przekonaniu Tomasz Siemoniak powinien natychmiast zniknąć z polskiej polityki. Klaudia miała przed sobą przyszłość, miała marzenia, miała plany, które zostały przekreślone. Ale to mogła być także inna kobieta. To mogła być każda z nas. Nie pozwolimy, aby ten bezradny, szkodliwy rząd zamiótł tą sprawę pod dywan. Będziemy zadawać pytania, bo to rząd jest odpowiedzialny za bezpieczeństwo Polek i Polaków. Bezpieczeństwo Polek, bezpieczeństwo kobiet nie może być tematem tabu. Nie zgadzamy się na zmowę milczenia w tej sprawie. Jasne jest, że migranci oznaczają wzrost przestępczości. Tak wynika choćby z danych Eurostatu z 2023 roku, które pokazują wyższy, znacznie wyższy i wzrost o kilkadziesiąt procent odsetka przestępstw w tych państwach, takich jak Francja, Niemcy, Szwecja, które otworzyły szeroko drzwi migrantom.
Dla przykładu liczba napaści na 100 tysięcy mieszkańców. Belgia to 554, Polska tylko 17. Liczba gwałtów, ujawnionych gwałtów, Francja to blisko 30 na 100 tysięcy mieszkańców. Polska niecałe, niespełna 2. To dane z 2023 roku, to dane Eurostatu, ale są także inne dane, dane pochodzące z Niemiec. W Niemczech 35% przestępstw, około 35% przestępstw popełnianych jest przez cudzoziemców, którzy stanowią tylko około 15% niemieckiego społeczeństwa. To pokazuje, jak groźne jest przyjmowanie migrantów, jak groźna jest zgoda Donalda Tuska na ten chaos, który panuje na polsko-niemieckiej granicy. Jego decyzje na pewno nie rozwiążą problemu bezpieczeństwa Polek i Polaków, a wymierzone są w tych, którzy chcą tego bezpieczeństwa bronić. Z tego miejsca chciałam podziękować Ruchowi Obrony Granic z panem Bąkiewiczem na czele, ale także kobietom, które w ten ruch się angażują. Widzimy obrazki, kiedy matki z małymi dziećmi przyjeżdżają na granicę i wspierają ruch obrony granic. Tak, dzisiaj bezpieczeństwo kobiet jest ogromnym problemem. I szanowni państwo, to nie jest robienie polityki, bo to nie jest problem polityczny. Kryzys bezpieczeństwa to przede wszystkim problem społeczny. Choćby fundamentem piramidy Maslowa, piramidy potrzeb jest właśnie bezpieczeństwo. To podstawowa potrzeba człowieka, która dzisiaj nie jest gwarantowana, której dzisiaj państwo polskie nie chroni, bo abdykowało. Zwracam się także do tych wszystkich feministek, które miały gęby pełne frazesów o prawach kobiet. Podstawowym prawem kobiety, jak i wszystkich ludzi, jest prawo do życia i zdrowia. One dzisiaj przez ten szkodliwy rząd, przez tą bezradność, przez szkodliwą politykę Donalda Tuska są zagrożone.